30, 23, daj.
Siemano widzowie, dzisiaj będziemy reagować na Zielone 3, bo podobno wyszło. Ja ostatnio reagowałem na trailer, ale dzisiaj będziemy reagować na Zielone 3. Mój brat widocznie oglądał na telefonie, mój brat jest ode mnie młodszy o wiele, więc nie dziwić się, że on go ogląda.
Dokładnie.
I sprawdzimy. No dobra, puszczamy, widzowie.
Styl kameleon.
Nie, ale to. Ej, już na wstępie słychać, że Palion nie umie polskiego i jakieś chińskie rytuały odpierdala, nie?
Czekaj, ja to włączam.
Money, money. Typowe dziewczyny, kiedy widać, że lecą na hajs. Money, money, money. No i patrzeć na...
Mam nadzieję, że się nie seksowali.
<laughs> Patrz to, patrz na te mordy dwie.
Cholera, ale
Nie, ale te mordy, ja widzowie przepraszam, <laughs> ale one wyglądają, jakby z pierdla wyszli.
drama.
Zielone
Nie, jeszcze krzywo. Krzywo. Patrzcie, krzywo. Krzywo to będzie. Rejestrację pokazał, ale on jest głupi.
Sos.
Zielony jak gekon? Co? Co?
Mój styl kameleon.
Twój styl kameleon, mordo? A ja widzę cię jak...
Nowy przelot.
Czekaj, czekaj. Przelot? O, okej.
Dobra,
Wow, wiem, że widzisz dziewczyna Manej i wiem, że ty mówisz wow, bo ty Manej...
No widać, że on tylko... Nie widziałeś.
Poczekaj.
jeszcze raz. Puszczam zielone, zielone.
Ej, wiesz, czemu dziewczyny się kochają? Wiesz, czemu dziewczyny...
Nie, ale patrz, mega z niego kameleon, mega zmienia kolorki. Jak on kurwa taki czarny jest.
No.
<laughs> Jego mina.
Trzy, stawiam na siebie, nie
Ale nie, tak już na wstępie, to chyba jakby zreagowanie na różnej ten, ale nie na tych kanałach, to ta chyba jest najlepsza. Tak już na wstępie.
stawiam na kwit.
Trochę
Następnie...
Dzwonią mi ludzie, co
wchodzi w ucho, trochę wchodzi w ucho.
No coś tam wchodzi, ale następnie trochę mówię po chińsku.
chcieli tu być.
Co mówisz?
Coś tam, ja słyszę trochę, jak oni mówią po chińsku.
No tak.
Przynajmniej.
Odbiera mi zielone, daje mi cyk.
Odbiera zielone, mordo, a ja nie wiedziałem, że telefony umie, że ten, jak to się... Ja jestem inny widzowie w tym odcinku, przepraszam. Że dolary umieją gadać.
Ale dalej, że on...
Ej, tak, ale tak serio to trochę wygląda, jakby on żarł tą forsę. Palion jest inny, on żre forsa. On nie forsę.
Ej, coś ci powiem, a on wygląda jakby on, a ten, ale Palion wygląda, jakby żał tę forsę serio, bo on ciągle mówi zielone trzy. Beznadziejna. To jest gówniana piosenka.
Ale patrz to.
Sos, mój styl kameleon.
Flow, nowy track, nowy przelot.
Nowy przelot, mordo? A ja myślałem, że ty dopiero lecisz, a ty nowy już?
To zielone trzy, zielone trzy.
Wow, to jest zielone 3! To jest zielone 3! Z tego ruszenia się na krześle aż mi słuchawki z głowy spadły.
Ej, tymczasem twój brat kiedy szuka zielone 3. O, ale ta muza jest takie
<laughs> Dosłownie.
Ej, te dziewczyny ładnie brzmią, nie?
Przyznam kamerę. Przyznam, że kamera jest akurat dobra, 4K jest. Widzicie, że mogę już w 4K to puścić, więc się cieszę z tego.
Ej, te dziewczyny ładnie brzmią, bo ciągle mówią money, money. To tak słodko brzmi.
No to wchodziło troszkę w łóżko.
No, to wchodzi.
Ale ta po lewej była najładniejsza chyba.
No.
To jest normalna, a nie tak jak inna.
Domem i 700
Czemu on zalewa kurwa paliwem albo wodą hajs? On jest inny.
koni, jak pytasz się o mnie,
700 koni to mało w porównaniu do Koenigsegga, który przejechał 530 km na godzinę. Usapało.
to spytaj o Olis. Mordo to
Fajne drukowane pieniądze.
Palion, a nie Gala Anonim.
No dokładnie.
Jak
122 ten piksele XD.
Ej, to jest wiadomo, czemu to ma 36 tysięcy łapek w górę, bo takie bez.
Ja bym zbierał więcej. Widzowie, my jesteśmy tak szybci, że wiecie.
pytasz, jak żyję,
Wiem, że mam ładną mordę, wiem, że się na mnie patrzysz.
to I'm living money. Nowy
Czekaj. Co? Jeszcze raz.
mordo to Palion, a nie Gala Anonim.
Do Paliona nie gra Alonim, co?
Jak pytasz, jak żyję, to I'm living money.
Co?
Nowy kont.
Unliving Money?
Co?
What the fuck? Czekaj, cofnę jeszcze raz. To Unliving Money.
Mordo to Palion, a nie Gala Anonim. Jak pytasz, jak żyję, to I'm living money.
Ej, twój brat kiedy ogląda Paliona.
Nowy kontynent, podbijam
Dobra, subskrybuję to, to.
Ej, czemu on zastopował czas? On jest inny. Na jakieś mocy, musimy się go wypytać, skąd on zdobyła, też chcę.
go z tatą.
Ej, ja się
Lambo
Ty, po cholerę mu szpaleta od SpongeBoba.
wbijam do jego domu.
Jeszcze zalewa logo Lamborghini, ale to akurat szanuję Palion, bo Lamborghini to jest takie gówno, że masz się nawet nasrać i będę cię szanować.
zielone mi stoi pod chatą.
Coś ci powiem.
Mam
Wiem, że gówno. Gówno ci stoi pod chatą, mordo. Neon, Neon już podkrada pieniążki, już podkrada.
Chyba.
O, widzimy to.
celne strzały, inni
O, drukowane pieniądze.
nie trafią. Rozbiłem sobie zielone na
Ale pieniądze i tak jest drukowane.
Zgadnij, z czym mi się to kojarzy. Takie w idealnym momencie, jak nalewał coś do takiej butelki, wyszła taka jakby... No taki jeden taki jeden gejzer z tego. Jak zgadnij, z czym mi się to kojarzy.
Z kutasem.
Oni by to chcieli, ale mogą
Kupą.
Oni by to chcieli, a?
tylko chcieć ją. Robię se zielone, a
Ej, czekaj.
A czemu?
idole mnie nie cierpią.
Ale człowieku, mnie nie obchodzi ten twój papier drukowany, poczekaj.
Ej, czekaj.
Palion style, wiem to
Palion Style! Gówno mnie obchodzi ten twój sklepik zarąbany. Jeszcze w piosence będziesz mówić Palion Style, jesteś inny.
na pewno zagram pełne sale, więc wbijaj tam ze mną.
No.
Puszczam zielone,
Czemu mam z tobą iść? Ja ciebie nie lubię.
zielone trzy.
3, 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 3. Sztuczne ognie.
Stawiam na siebie, nie stawiam na kwit.
Jasno.
A czemu nie stawiasz na kwint? Jak podobno kwint masz, a to jest drukowane pieniądze.
Dzwonią mi ludzie, co chcieli tu
O nie, ej, po co ja zagrałem w ten...
Ej, kiedy dziewczyny myślą, że to prawdziwe dolary. O!
być, odbieram mi
O.
Ej, patrz, on stoi na kupie pieniędzy, tylko żeby nieprawdziwych.
Ej.
zielone, daje mi cyk.
Panie.
Zielone jak gekon, sos.
Ej, czekaj, daj mi ściągnąć słuchawki, bo mi tak
Mój
Ale Neon to ma akurat ładny ficik, nie to co on.
bolą uszy. O, moje uszy.
styl kameleon flow.
Mnie też bolą.
Nowy track, nowy przelot.
Za długo grałem.
To zielone trzy, zielone trzy. Puszczam zielone, zielone trzy. Stawiam na siebie, nie stawiam na kwit.
Mam nadzieję, że to są serio papierowe pieniądze, nie?
Dzwonią mi
Bo no, niechcący wrzucił papierek.
ludzie, co chcieli tu być, odbiera mi zielone, daje mi cyk.
Sorry, kaszel.
Ale wiesz, ile musiało pójść, kurde, tuszu na te pieniądze?
Chyba, że w pizdu.
W pizdu z miliard dolarów na to było.
Zielone jak gekon, sos. Mój styl kameleon flow.
A potem ten tusz kupi...
Nowy
Twój styl kameleon, mordo, ale ty jesteś tylko zielony. Gdzie ty zmieniasz kolorki?
Panie.
Ty słońce, kurde, rysujesz do ognia, to jesteś inny.
track, nowy przelot. To zielone trzy,
Jeszcze te kabelki, człowieku, do teledysku, to jesteś inny. Nie, te kabelki, żeby ich nie zakryć śniegiem, to trzeba być głupim.
zielone trzy.
Ej, ja zaraz będę.
Patrzą ciągle mi na ręce, czekają, aż wpadnę na kłodę.
Idę się wody na...
Poczekaj. Stary Admiros.
Ja przychodzę po swoje, czyli zgarnąć zielone robię. Pożegnałem
Money, money!
stare fobie, możesz mówić o mnie bzdury, ja w tym czasie robię progres. Dla was to
Wow, dla was to nie wygodne.
niewygodne. Nic dziwnego, wasze zdanie nieistotne.
Nic dziwnego, wasze zdanie nie jest istotne.
Money rain, topię się jak
O, jeszcze mam już speed, widzowie, nie wierzę, nie?
próbuję złapać oddech. Mam zielone, ale nie rozmieniam się na drobne. Ty wiesz dobrze, co czuję dziś.
Ja nie wiem, co ty czujesz. Mi się wydaje, że ty czujesz żenadę, że Palion takie coś nagrywa.
Robię zielone dla tych paru chwil. Dawaj
A parów? Nie, a parów chwil, dobra, przepraszam, ja inaczej słyszę, ty.
do auta i
Dobra, ta muzyka jest taka gówniana, że mi się aż tego...
Ortografii nie potrafisz. Poczekaj, musimy dokończyć.
lećmy w trip. A zielone trzy niech robi wam na bani
Chłopie, ja już tego aż nie słucham, bo
Puszczam
młyn.
to jest taka gówniana.
zielone, zielone trzy.
Palion co jakieś słabe piosenki, wiesz.
Stawiam na siebie, nie
XD, czekaj.
stawiam na kwit.
Ale naprawdę.
Dzwonią mi
Ej, typowy Palion. Robi tak rękami siu.
ludzie, co chcieli tu być, odbiera mi.
Moje to jest trochę słodka.
Nie, ale masz S, ziomek. A poczekaj.
Stawiam na siebie, nie stawiam na kwit.
Poczekaj.
Dzwonią mi ludzie, co chcieli tu być.
Ale masz S, ziomek, ale masz S. Od dzisiaj to jestem jak multi, widzowie. Od dzisiaj to jestem jak multi, nie? To ja tutaj <laughs> reaguję na piosenki Paliona.
Odbiera mi zielone, daje mi cyk. Zielone jak
Ale jak papier ma ci dawać cynk? Ziomuś.
Ej, coś się Paweł.
gekon sos. Mój styl kameleon flow.
Czekaj.
Ej,
Ty, on robi John Cena.
Zielone jak gekon sos.
Ja bym zrobił John Cena przed mordą, to on by się załamał.
Mój styl kameleon flow.
ja. Ej, chłopie, jak zobaczyłem ten.
Pa! Zrobił John Cena. Ja bym mu zrobił John Cena, no.
Serio?
Zrobił pa, para, pa.
Czekaj, ja idę do jego domu.
Nowy track, nowy przelot.
Wow.
To
To jest
Ty, Palion!
na drugiej minucie 22 sekundy.
zielone trzy, zielone trzy.
Ja pier...
Puszczam zielone,
No ja wiem, że to się forsą popisujesz, bo od Paliona dostałaś jakieś papierki toaletowe.
zielone trzy. Stawiam na siebie, nie stawiam na
Ej, to on chyba tą forsę z papieru zrobił.
Znaczy tak troszkę to powiedziałbym, że to wygląda prawdziwie. Ta forsa, ale nie wydaje mi się. Bo tak trochę wygląda teksturowo prawdziwie.
kwit. Dzwonią mi ludzie, co chcieli tu być. Odbiera mi zielone, daje mi cyk. Zielone jak gekon sos.
Tak ustawione nie jak papier wygląda.
Mój styl kameleon flow.
No.
Nowy track, nowy przelot. To zielone trzy, zielone trzy.
Ale skąd on niby tyle kasy wziął?
Po 2 złote.
Ale no to może być.
2 złote to mu wystarczy.
Poza tymi chińskimi znaczkami, nie?
No.
Dobra, widzę, kończymy odcinek.
Dokładnie.